Cześć, z tej strony twórca kanału Football TV. W tym materiale porozmawiamy sobie na temat meczy, które odbędą się w najbliższym czasie. Zanim jednak zaczniemy, chciałbym Was zaprosić do zasubskrybowania kanału, abyście nie przegapili materiałów, które będę tutaj publikował. Nie przedłużając, życzę Wam miłego oglądania. Pierwszy mecz odbędzie się we wtorek. Wówczas FC Barcelona zmierzy się z Lyonem. Mecz niewątpliwie warty uwagi, aczkolwiek to Blaugrana będzie zdecydowanym faworytem tego spotkania. Tak prezentuje się prawdopodobieństwo wygranej według Google. Barca jest ostatnio w formie, przez co powinna zwyciężyć, aczkolwiek nie ma co lekceważyć rywali, bowiem oni także są w dobrej dyspozycji. Kurs na ten mecz to 1,73 dla Barcy i 4,7 dla Lyonu. W tym zestawieniu postawię na Barcelonę. Drugi mecz, nad którym się nieco będę rozwodził, to pojedynek Bayernu Monachium z Liverpoolem. To spotkanie będzie chyba najbardziej emocjonujące ze wszystkich, głównie za sprawą wyrównanego poziomu obu zespołów. Bayern ostatnio nie jest w dobrej formie, patrząc jakie wyniki robią w lidze czy Pucharze Niemiec, ale to o niczym nie świadczy. Mimo to warto wspomnieć, że w ich zespole występują ostatnimi czasy małe sprzeczki, co może się przełożyć na wynik w najbliższym spotkaniu. Liverpool jest w dobrej formie i nie zapowiada się, aby mieli przegrać ten mecz. Tym bardziej, że chcą oni tym razem sięgnąć po trofeum, a nie tak jak rok temu, tylko na nie z bliska spojrzeć. Patrząc właśnie na te informacje, obstawię na The Reds. Kurs na zespół Kloppa to 1,97. Kolejny mecz będziemy mogli obejrzeć 20 lutego na Veltins Arena w Niemczech. Między sobą zmierzą się Manchester City i Schalke. Jak podaje nam Google, zespół z Wielkiej Brytanii ma 75% szans na zwycięstwo. Oba zespoły są w odpowiedniej formie, ale nie ma wątpliwości, iż City jest dużo lepszym zespołem. Pamiętajmy, że mecz jest rozgrywany w Niemczech, przez co możemy być świadkami małej niespodzianki, na przykład w postaci remisu. Mimo to obstawię na zwycięstwo Manchesteru City w tym meczu. Kurs na zespół z Anglii to 1,28. Czwartym zespołem, który znajdzie się na naszej liście, będzie Juventus. Zespół z Włoch już w środę zagra z Atletico Madryt. To spotkanie także będzie wyrównane, ale z uwagi na sentyment, jaki posiadam do Juve, to na nich postawię w tym meczu. Tak końcowo prezentuje się wspomniany przeze mnie kupon. Do wygrania mam 322 zł. Czy uda nam się wygrać? Oby tak było. W komentarzach możecie wyrażać własną opinię na temat omawianych przeze mnie spotkań. Jeśli wy także chcecie obstawić jakiś kupon, to serdecznie zapraszam do zarejestrowania się na Fortunie. Link do tego znajdziecie w opisie materiału, gdzie także dostaniecie spory gratis. Serdecznie zapraszam. W tym materiale to już wszystko. Zachęcam do ocenienia tego filmu. Widzimy się już za tydzień. Na razie!